Cześć, dzisiaj szybciutko, króciutko odbieramy kolejną część airdropu projektu Harbor, oczywiście w kosmosie, ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym Was oczywiście powitać na kanale Crypto Podróże. Jeżeli jesteś osobą nową, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji oraz dzwoneczka, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości, ponieważ rozmawiamy tutaj głównie o kryptowalutach, a jeżeli trafiłeś na to nagranie, to na pewno nimi się interesujesz i zachęcam Cię również do obserwowania mojego Twittera, ponieważ tutaj przekazuję na bieżąco informacje odnośnie różnych akcji, bonusów, airdropów, które robimy na bieżąco. Między innymi podałem Wam informacje o trzech glemach, tylko dzisiaj, trzech glemach od giełdy Bitmart. Wszystkie je zrobiliśmy tutaj właśnie na Twitterze, proste zadania i do wygrania są oczywiście różne tokeny. Tak więc jeżeli jesteś na moim kanale pierwszy raz, zachęcam do obserwacji raz jeszcze, no i oczywiście wejdź również na Telegram Crypto Podróże Info, bo tutaj te informacje znajdziesz wszystkie w jednym miejscu. Dobra, my przechodzimy sobie już do kolejnej części airdropu. Mówię kolejnej, ponieważ już kilka zadań wykonaliśmy. Pokazywałem Wam to w ostatnim Crypto News, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, no to sobie wejdźcie tutaj na mój kanał i to jest właśnie to nagranie. Na samym końcu jest to pokazane, jak odebrać pierwszą część. No i teraz robimy kolejne rzeczy. Podłączamy oczywiście nasz portfel, klikamy sobie w tym miejscu, mamy już odebrane 40%, zjeżdżamy w dół i kolejna rzecz, którą możemy wykonać, jest to oddanie głosu. Klikamy w tym miejscu, otworzy Wam się nowa strona i tutaj należy wybrać jedną z opcji i oddać głos do 14 grudnia, czyli zróbcie to szybciutko, żeby później nie było płaczu, że nie zdążyliśmy. Nie wiem, może będzie jeszcze jakieś głosowanie w przyszłości, znowu będzie okazja, aby odebrać tą część tokenów, natomiast ja bym tutaj nie ryzykował, lepiej to zrobić teraz i mieć święty spokój. Ja zagłosuję na opcję numer 2, klikamy sobie Vote Now, ja zagłosuję na tak. Wy oczywiście możecie zrobić po swojemu. Klikamy, potwierdzamy, chwileczkę czekamy, no i mamy informację, transakcja zakończona sukcesem. Co teraz? Wracamy sobie na poprzednią stronę, odświeżamy ją i tutaj powinna wyświetlić się opcja Claim, tak jak u mnie. Klikamy jeszcze raz na portfelu ją, potwierdzamy tą transakcję i za chwilę samolocik powinien dolecieć do 60%, no a nasze tokeny, kolejna ich ilość powinna zostać odblokowana. Transakcja zakończona sukcesem, samolocik doleciał i tokeny odebrane. Teraz zrobię to na pozostałych portfelach, a z Wami widzę się już niedługo na kanale. Trzymajcie się. Hej!